To historyczna chwila dla Kościoła katolickiego i całego świata. Watykan przygotowuje się na inaugurację pontyfikatu Leona czternastego, pierwszego papieża pochodzącego ze Stanów Zjednoczonych. Oczekuje się, że w niedzielnej mszy świętej na placu Świętego Piotra weźmie udział aż dwieście pięćdziesiąt tysięcy wiernych, w tym ponad dwieście oficjalnych delegacji z całego świata. Rzym już drugi raz w ciągu trzech tygodni mierzy się z falą pielgrzymów. Najpierw pogrzeb papieża Franciszka, teraz uroczyste rozpoczęcie nowego pontyfikatu. Msza święta rozpocznie się o godzinie dziesiątej, a najważniejszym momentem będzie homilia Leona czternastego, która, jak zapowiadają watykańskie źródła, będzie mieć charakter programowy. Papież przedstawi swoją wizję Kościoła i wyzwań stojących przed światem. W trakcie mszy Leon czternasty przyjmie paliusz i pierścień rybaka, co symbolicznie rozpocznie jego pontyfikat. To gesty pełne znaczenia nie tylko duchowego, ale i politycznego. Ze względu na ogromną liczbę uczestników wprowadzono najwyższe środki bezpieczeństwa. W rejonie Watykanu działa ponad sześć tysięcy funkcjonariuszy, policja, wojsko, służby antydronowe i strzelcy wyborowi. Na miejscu będą też setki wolontariuszy obrony cywilnej, by pomagać wiernym. Na specjalnie przygotowanych miejscach przed bazyliką zasiądą przedstawiciele władz z całego świata, między innymi prezydent Polski Andrzej Duda z małżonką, prezydent Izraela, kanclerz Niemiec, a także wiceprezydent U S A i sekretarz stanu Marco Rubio. Szczególne miejsce zajmie też delegacja z Peru kraju, w którym Leon czternasty przez wiele lat był misjonarzem i biskupem. Po zakończeniu mszy papież spotka się z wybranymi delegacjami, a być może również z Wołodymirem Zełenskim, który zaprosił go do odwiedzenia Ukrainy. Trwają też przygotowania do spotkania z amerykańską delegacją. Jako komentarz dodam, że to wszystko wygląda jak początek bardzo wyrazistego i silnie politycznego pontyfikatu. Nowy papież nie tylko zyskuje poparcie ze strony swojej ojczyzny, ale też wywołuje duże poruszenie w świecie dyplomacji. To może być pontyfikat bardzo aktywny i nie tylko na płaszczyźnie duchowej. Czy Leon czternasty przyniesie nową erę dla Kościoła? Czy będzie papieżem pokoju, reform, czy może głosem Zachodu w trudnych czasach? Zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz być na bieżąco z wydarzeniami z Watykanu i Kościoła. Kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów.